Witajcie kochani. Na moim kanale ostatnio pojawił się filmik Wielka wpadka Barbie, Ken w tarapatach, czy to już koniec? Jeżeli jeszcze go nie widzieliście, to koniecznie musicie zobaczyć. Chciałabym Wam zdradzić kilka tajemnic, jak przygotowuję się do kręcenia filmików, jak powstają niektóre gadżety. Więc zaczynajmy.
Teraz koniecznie kliknij w czerwony napis subskrybuj, a następnie włącz dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia. A, i jeszcze kciuk do góry.
W jednej ze scen Barbie bardzo źle się czuje, boli ją głowa i musi leżeć w łóżku. Do tej sceny potrzebna była mi pościel. Okazało się, że nie mam jej, więc postanowiłam uszyć ją samodzielnie. Materiał wybrała moja córka. Wy możecie skorzystać z tego, co macie akurat w domu. Lalka jest stosunkowo mała, więc potrzebny jest nam niewielki kawałek materiału. Najlepiej weźmy sobie jakąś lalkę. Ja wybrałam akurat taką. I przymierzmy, ile mniej więcej pościeli taka lalka potrzebuje. Możemy sobie ją od razu zagiąć na pół w miejscu, które jest nam potrzebne. No i musimy zobaczyć, żeby faktycznie przykryło jej nogi, tak? Żeby nie było jej zimno w nocy. Wydaje mi się, że tyle będzie ok. Więc ucinamy kawałek. Odkładamy sobie materiał, który nie jest nam potrzebny. I teraz ważna sprawa, laleczkę też sobie możemy już odłożyć. Niech się tutaj przygląda nam, jak działamy. Odwracamy ją na lewą stronę. Bierzemy nitkę z igłą. Jeżeli nie czujecie się zbyt pewnie jeszcze z igłą w ręce, to możecie poprosić kogoś dorosłego o pomoc. Myślę, że tak będzie bezpieczniej. No i zszywamy pomalutku sobie materiał.
Ok, mam po prostu nitki na styk, <laughs> powiem Wam. A teraz robimy węzeł. No, zobaczymy, czy mi się to uda w ogóle. Muszę sobie tutaj trochę naciągnąć, bo mam końcówkę nitki. No ale powiedzmy, że jakoś mi się to uda. Może zrobię sobie nawet taki podwójny węzełek. Bo za chwilę zobaczycie, będziemy trochę naciągać ten materiał. No okej, myślę, że taki węzeł powinien nam to zabezpieczyć. Ucinamy. Jak zauważyliście, zostawiłam sobie tutaj kawałek. Tak, tego nie zszywam. Pamiętajcie, żeby zostawić sobie troszeczkę taką małą dziurkę. Już Wam powiem dlaczego. Ponieważ mamy pościel z lewej strony, tak? A nie po to kupowaliśmy piękny materiał, żeby był na lewą stronę, więc teraz musimy go wywinąć. Można sobie właśnie w związku z tym zostawić tutaj większą dziurkę, można mniejszą, ją i tak za chwilę będziemy zaszywać, więc to nie jest tak, że pościel zostanie dziurawa, ale to jest właśnie taki kawałek, żebyśmy mogli sobie ten materiał wywinąć na taką stronę, na której chcemy. Ten materiał akurat jest taki, że i z lewej, i z prawej strony wygląda fajnie, ale zauważycie, że niektóre materiały nie będą wyglądały dobrze na lewej stronie, więc wywinięcie jest konieczne. Ok. Jeszcze zauważyłam, że moja piękna lelunia tutaj się nam przewraca. Nie chcesz siedzieć z nami? Siedź z nami, zostań z nami. Ok, mamy prawą stronę. Szukamy naszej dziurki. Bo musimy jeszcze wypełnić naszą pościel. Do tego mamy watę. Możemy użyć różnych wypełniaczy. Zobaczycie sami, co tam macie w domu. Trochę ją tak spłaszczę, żeby nie było takich kulek. Ok, i wypełniamy naszą poszewkę, bo na razie mamy poszewkę.
Takiej zbyt bardzo nadmuchanej kołdry. Wy możecie sami zdecydować, ile jakby tego wypełnienia chcecie dać. Teraz muszę sobie jeszcze nawinąć nową nitkę, bo jak zauważyliście, tamta mi się skończyła. Zobaczymy, czy mi się to uda na Waszych oczach zrobić, bo nie jest to łatwa sprawa nawlec nitkę na igłę. Ok, super. Muszę Wam jeszcze pokazać hit. Kupiłam sobie specjalnie na potrzeby jakby tego nagrania zestaw krawiecki, ponieważ okazało się, że w domu nie mam już igieł, więc stwierdziłam, że kupię cały taki zestaw. Wiadomo, zawsze jakieś tam niteczki, igły się przydadzą. Tak wygląda ten zestawik, ale hitem są nożyczki, które były w środku. Zobaczcie na to. Super małe nożyczki. Wyginają się w każdą stronę. O, właśnie takie cuda się z nimi dzieją. Odpadają. Nożyczki można wyginać w każdą stronę. O, takie składane nożyczki. Świetne po prostu. Nawet, o widzicie, nawet nie umiem teraz tego złożyć. Zastanawiałam się właśnie, czy one w ogóle są w stanie coś uciąć. Zaraz sprawdzimy. No niestety, tak jak myślałam, nie. Zacięło się całkiem. No, takie fajne nożyczki sobie kupiłam. Czad, nie? Dobra, to teraz zszywamy tutaj w miejscu, gdzie została nam dziurka. To musimy już troszeczkę jakby ten szew poprowadzić na zewnątrz. A pamiętajcie zawsze oczywiście, nie mówiłam o tym, żeby w nitce robić węzełek na końcu. No i zszywamy. Dla Barbie. Ok, tak prezentuje się nasza kołderka dla Barbie. Co myślicie? Spodoba się jej? Lala, jak Ci się to widzi? No super. Można zrobić szerszą, węższą, bardziej wypchaną. Ja akurat taką chciałam. No, brakuje nam tylko jeszcze poduszek.
Nasza Barbie poszła sobie już smacznie spać w swojej nowej pościeli. A Wy dajcie znać, czy też będziecie próbować szyć, czy robicie takie rzeczy samodzielnie, czy wolicie kupować gotowe elementy. Jasne, teraz mamy możliwość jakby dostępności wielu produktów, ale ja czasem lubię sama coś stworzyć. A Wy podzielcie się, jakie macie zdanie na ten temat. <clears throat> Dobra, kolejną rzeczą, której nie miałam, którą potrzebowałam do filmiku, był długopis. Na YouTubie znalazłam krótki filmik pokazujący, jak taki długopis można zrobić samemu. Trochę zmodyfikowałam ten pomysł pod siebie i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Od razu ostrzegam, nie próbowałam tego jeszcze robić, więc teraz się okaże, czy coś z tego wyjdzie, czy będzie to totalna porażka i to na Waszych oczach. Dobra, o nie, ciągle tą lalkę tutaj przewracam. Już ją wymieniłam, bo tamta nie chciała jednak z nami nagrywać filmiku. Dobra, bierzemy długopis. Wyciągamy sobie wkład. Ok, tu na razie nam poszło sprawnie. A teraz uwaga, zobaczymy, czy mi to wyjdzie. Musimy go obciąć. Ok, udało się. Gdzieś mi tylko odpadła część, którą potrzebuję, więc muszę iść ją odnaleźć. Ło, co to było? Powiem Wam, że poszukiwanie wkładu zajęło mi trochę więcej czasu niż się spodziewałam i przyznam się Wam, że nie udało mi się go znaleźć. I tak dobrze zauważyliście, zrobiłam sobie jeszcze dziurę w stole. Proszę Was, nie mówcie o tym nikomu. Dobra, musiałam szybko zrobić drugi wkład, ponieważ nie wiem, gdzie przepadł tamten, pewnie się znajdzie w najmniej oczekiwanym momencie. Tutaj uważajcie, bo mamy atrament. Ok. Z tym nożem lepiej poproście kogoś dorosłego, żeby Wam pomógł. Ale jeszcze, żeby to fajnie wyglądało, pomyślałam, że pomalujemy nasz długopis na czerwono. Przygotowałam się, podłożę sobie kartkę, żeby znowu nie zniszczyć sobie stołu. <laughs> Ok, pomalujemy go na czerwono i myślę, że będzie trochę wyglądał, będzie bardziej przypominał długopis, ten, który przed chwilą właśnie zniszczyłam.
No i co powiecie, taki oto piękny długopisik nam wyszedł, czerwony jak moje paznokcie. Ja sobie jeszcze tutaj w trakcie filmiku ubrałam taką piękną biżuterię. Dajcie znać, jak Wam się podobają tego typu filmiki, czy chcecie więcej.